Japonii mamy grób samego Jezusa Chrystusa. Prefektura Aomori, wioska Shingo. Legenda głosi, że właśnie Jezus nie umarł na krzyżu, a za niego umarł jego brat bliźniak Isukuri. A sam Jezus w ogóle uciekł przez Syberię, aż właśnie dotarł do Japonii, osiedlił się, założył rodzinę, miał 3 córki i zmarł sobie spokojnie w wieku 106 lat. Wszystko zaczęło się w roku 1935, kiedy to Takeuchi Kyomaro pokazał tak zwane Takeuchi Bunsho. Trochę podejrzane dokumenty, które miały pokazywać, że dwa grobowce, które znajdują się właśnie na terenie tej wsi, są to grobowce Jezusa i ucha jego brata oraz włosów maryjnych. I oczywiście sprawa się rozniosła. W roku 1936 podobno nawet znaleziono jakiś list Jezusa. Och i achy takie wielkie. Mimo surrealności tego wszystkiego są ludzie, którzy w to po części wierzą, dlatego że w Japonii musicie wiedzieć, że od dawna w świecie naukowym i też wśród zwykłych ludzi jest przekonanie, że możliwe, iż to właśnie Japończycy są powiązani z rodem właśnie żydowskim, tak, rodem wybranym, bo i mają właśnie mikoshi, słowa są o takim samym znaczeniu. Są te teorie, nie ma na to konkretnych dowodów. Do dzisiaj możecie odwiedzić to miejsce, ba, w tamtejszych rameniach możecie zjeść specjalny właśnie taki jezuskowy ramen, a do tego możecie uczestniczyć w jezuskowym matsuri. Tutaj mamy Maryję Japonkę, ale to Jezus to uciekł i dopiero się osiedlił i przyjął właśnie japońskie imię i nazwisko i doszedł jako dziadzio 106 lat. Fajnie, fajnie, pamiętaj, to ważne.
Merry Christmas.